Po porządkach na rabatach trzeba się zabrać za porządki z elementami ozdobnymi czy małą architekturą. Wszystko tutaj w ogrodzie trzeba uporządkować, a teraz jest fajny czas. Wprawdzie mamy dzisiaj dzień trochę ciemny i pochmurny, ale ciepły, z dosyć wysoką temperaturą na plusie. Jak na luty, oj, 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 tutaj mi się przelało, ale to nic, podleję przy okazji liliowce. To jest woda deszczowa i tą deszczówką będę myła zbiornik na deszczówkę. Dlaczego? Dlatego, że po zimie jest on brudny, jest tutaj zielony mech, a chciałabym troszeczkę tak wyczyścić, żeby te wszystkie tutaj elementy w ogrodzie były ładne. A deszczówka jest idealna właśnie do takich prac, nie tylko do podlewania. Może trochę chłodna, ale mnie to absolutnie nie przeszkadza. Jak Państwo wiecie, zimą morsuję w ogrodzie. Uwielbiam śnieżne kąpiele, a więc zimna woda nie jest dla mnie jakąś taką wodą, żebym się mogła później zaziębić, chorować. Absolutnie nic z tych rzeczy. Ja nigdy nie chorowałam. O, od razu lepiej. Mech tutaj, gdy są liście chmielu dzikiego, no to jest troszeczkę ten zbiornik, tak można powiedzieć, w cieniu, w półcieniu i bardzo szybko tutaj pojawia się mech i trzeba ten mech tutaj ładnie stąd zmyć. I od razu lepiej, zbiornik już ładnie wymyty, wyczyszczony, a woda cóż, woda zielona, bardzo zielona, ale to też absolutnie nie przeszkadza. Woda luz na liliowce. Szmatkę sobie wypłukam i pójdę kolejny zbiornik wyczyścić, ponieważ następne zbiorniki, które mamy, nie muszę myć. Dlaczego? Dlatego, że są one osłonięte w różny możliwy sposób, bo jeden znajduje się na skalniaku, a drugi w ogródku japońskim, więc chciałam je tak troszeczkę zasłonić, żeby za bardzo nie były takie szpetne, bo trzeba przyznać, że chociaż są bardzo, ale to bardzo pożyteczne, no to jednak troszeczkę są nieładne. Ten akurat jest ozdobny. I w sumie mogliśmy kupić ozdobne zbiorniki, Ale one są bardzo drogie, więc postanowiliśmy kupić te najtańsze tak na szybko, żeby móc gromadzić właśnie wodę deszczową, która jest potrzebna w ogrodzie, bo bez wody nie ma ogrodu, nie ma życia, nie ma roślin. Tutaj mam kolejny zbiornik i właśnie w innych częściach ogrodu są właśnie takie zbiorniki, dlatego one wymagały zakrycia. Tutaj jest tak już na końcu ogrodu, więc może być, nie przeszkadza nam aż tak bardzo. Są posadzone rośliny, które w trakcie sezonu troszeczkę zasłaniają ten niezbyt estetyczny zbiornik na deszczówkę. Tutaj jest bardzo duża pergola dla róży pnącej White Dorothy Perkins. Dla takiej róży, która nam się bardzo spodobała, ponieważ jej matka jest to róża, którą można przycinać zimą, można nie nawozić, można nie podlewać, nie opryskiwać przeciwko chorobom. Ta róża leczy się sama, jest bardzo odporna, bardzo zdrowa. Szkoda, że kwitnie tylko raz, ale kwitnie bardzo obficie i jej córka o białych kwiatach, chociaż czasem pojawiają się i różowe, i dwukolorowe. Na razie jeszcze nie mieliśmy takiej okazji, by to zaobserwować, bo to jest jeszcze też młoda róża. I ma tutaj właśnie pergolę. I ta pergola też jest już zielona od mchu i trzeba ją czyścić. Wszystkie pergole metalowe, do których mam dostęp, które mogę wyczyścić, to czyszczę, bo niektóre są porośnięte różami, więc tam, gdzie jest wolna przestrzeń, no to jak najbardziej staram się wyczyścić, ale tam, gdzie już jest za gęsto, nie. Co najwyżej raz na kilka lat takie pergole można pomalować i wówczas róże pnącze czy jakieś inne pnącza przyciąć, one odrosną i są te pergole bardzo, bardzo wygodne. Kiedyś mieliśmy drewniane, ale mówiłam Państwu, że drewno jest przepiękne w ogrodzie, ale niestety bardzo, ale to bardzo nietrwałe, bardzo szybko poddaje się warunkom, zwłaszcza wilgoci. Dlatego mamy metalowe pergole. Przeszliśmy właśnie na takie i wkrótce też przejdziemy na metalowe ławki, dlatego że takie są bardziej odporne.
O, zupełnie inaczej to wygląda. Wygląda jak świeżo wręcz pomalowana. Ta zieleń paskudna schodzi i tak jest co roku, proszę Państwa. Mech tutaj bardzo szybko się pojawia i trzeba to też ładnie umyć. Tabliczki do podpisywania roślin metalowe też trzeba myć i to wszystkie, a tych tabliczek jest już w naszym ogrodzie, no blisko, bardzo blisko 1000. Dlatego ja wszystko tutaj po zimie zawsze porządkuję. Te tabliczki, proszę Państwa, można myć. Ja je myję zawsze wiosną, raz w roku i to wystarcza. Są tutaj bardzo wyraźnie podpisane nazwy, ponieważ to mąż graweruje tutaj nazwy łacińskie, nazwy polskie, tak aby każdy mógł się dowiedzieć, jak nazywa się dana roślinka. Roślinka, która się komuś spodoba, może sobie zrobić zdjęcie i później będzie wiedział, jaką roślinę kupić na przykład w sklepie czy w sklepie internetowym. Jest to bardzo wygodny sposób podpisywania roślin, ponieważ pierwsze tabliczki mamy zrobione przez męża już wiele lat temu. One świetnie zdają egzamin, nie niszczą się, nie psują, nie trzeba nic tutaj poprawiać. Tak jak w przypadku na przykład plastikowych, no niestety trzeba kilka razy w sezonie nieraz podpisywać, ponieważ pod wpływem wilgoci bardzo szybko zamazuje się napis. Kiedyś próbowałam robić tabliczki na drewnie wypalane, ale to też nie jest dobry pomysł. Też to są tabliczki bardzo nietrwałe, jak drewno. No, drewno jest piękne, wiklina, cudowne są do ogrodu, dają klimat, tajemniczość, takie ciepło, ale niestety są nietrwałe i te metalowe tabliczki są super. Każdy może sobie takie zrobić, kupić kawałek blachy płaskiej, gładkiej, wyciąć mniejsze kawałki, kupić grawerkę. Grawerki nie są drogie, w internecie można kupić bez problemu i powoli nauczyć się grawerować, a to też nie jest trudna sztuka. Mąż bardzo szybko, bardzo sprawnie ją opanował. Ja tego akurat nie robię, to jest taka praca jakby dla męża, on się głównie tym zajmuje i jestem bardzo, ale to bardzo zadowolona z tych tabliczek. Staramy się zwracać na to uwagę, aby kupić większe ilości blachy i żeby ona była jednakowa, żeby to nie były kolorowe tabliczki, no bo wtedy wyjdzie nam strasznie taka urocza pstrokacizna, a przecież nie o to chodzi. Chodzi też o to, aby zachować jakiś taki element krajobrazu w ogrodzie, żeby to było ładnie, ale żeby też było bardzo praktycznie i ciekawie.
I tutaj na takich nóżkach też metalowych i trzyma się to bardzo, bardzo długo. I jeśli miałabym Państwu jakieś tabliczki do podpisywania roślin polecić tym, którzy chcieliby w swoich ogrodach albo w ogrodach botanicznych, to tylko metalowe tabliczki. I zresztą we wszystkich niemal ogrodach botanicznych w całej Europie, gdy zwiedzaliśmy, byliśmy, to właśnie były tabliczki metalowe, bo one są najbardziej tymi odpornymi.